Witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Pikachu X i w ogóle zauważyłem, że piszą promo. Jak piszą promo, to zrobię im promo. Więc zapraszam na jego kanał XX_Pro MLG Quick Scoper 69_XXX. Zapraszam na jego kanał. Bardzo serdecznie. Fajny typek. Może go nie znam, ale mówię, że jest fajny, bo go oczywiście promuję. Więc wbijajcie na jego kanał. Tutaj, o. Tutaj właśnie. Ma tyle subskrypcji, że ja nawet go zasubskrybuję. Dam mu oczywiście dzwona. No co? Takie szybkie promo. Więc trzymajcie się ciepło i hejo.